Gwiazdka.
Dzisiaj, o zmierzchu, wszystkie dzieci, jak małe ptaki z gniazd,
Patrzą w niebo, czy już świeci najpiękniejsza z wszystkich gwiazd.
O zimne szyby płaszczą noski w okienkach miast i wsi.
Czy już sfrunęła z ręki boskiej? Czy już nad nami tli?
Różowe niebo pociemniało i cień błękitny legł.
Na ziemię białą, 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 na nieskalany śnieg.
Anioły mogą zejść do ludzi, przebiec calutki świat.
Śnieg taki czysty, że nie zabrudzi białych anielskich szat.
Białe opłatki, białe stoły, świeżych choinek las.
Doprawdy, mogą dziś anioły zagościć pośród nas.
I jeszcze ta gwiazda niech zaświeci nad ciszą białych dróg.
I zawiadomi wszystkie dzieci, że się narodził Bóg.
Gałązka świerkowa na ziemi, chyba przez kogoś złamana.
Weźmiemy ją, poniesiemy. Będzie choinka dla nas.
Będą czerwone jabłuszka, jakby to była jesień.
I szyszki na niej zawieszę, które pogubiła w lesie.
Spośród zimy ożyje drzewko zielone, prześliczne.
Dojrzałe drzewo z lasu.
Żywe, żywe, żywiczne.
Niech pachnie, niech przypomina, niech nad snem naszym śpiewa.
Jakie żywiczne jest życie, jak pięknie, jak mądrze dojrzewać.
Ten wieczór pachnie choinką. Wesoło mruga lampkami.
Siedzimy razem przy stole, dzielimy się życzeniami.
Za oknem kolędnicy kolędy nam śpiewają.
Pokój dla zwierząt, ludzi w ten wieczór ogłaszają.
Jest cicho. Choinka płonie, na szczycie cherubin fruwa.
Na oknach pelargonie, blask świeczek złotem zasnuwa.
A z kąta, z ust brata płynie kolęda na okarynie.
Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj.
Jest w moim kraju zwyczaj, że w dzień wigilijny, przy wzejściu pierwszej gwiazdy wieczornej na niebie, ludzie gniazda wspólnego łamią chleb biblijny, najtkliwsze przekazując uczucia w tym chlebie.